Witam Was bardzo serdecznie. Dziś zobaczymy top 7 dworów, w których byłam w roku 2024. Wyłoniłam 7 najciekawszych obiektów pod względem zjawisk paranormalnych, tajemnic i mrocznych opowieści. Ale nie każde miejsce posiada legendy o duchach, zobaczycie sami. Zanim jednak wrócimy do zeszłego roku, chciałabym podziękować moim wspierającym. Kochani, serducho dla Was. Siedzicie wygodnie w fotelach? No to ruszamy. Zaczynamy od miejsca siódmego. Dwór znajduje się w województwie lubuskim, to obiekt o bogatej historii i wielu tajemnicach. Wzniesiony w XVIII wieku, pełnił różne funkcje na przestrzeni lat, w tym siedziby szkoły podstawowej. Po zamknięciu szkoły budynek pozostawiono bez opieki, co doprowadziło do jego stopniowej dewastacji. Dziś jest opuszczony z zachowanym dachem, ale wybitymi oknami i zniszczonym wnętrzem. Otoczony gęstą roślinnością, szczególnie latem, staje się niemal niewidoczny. Wnętrza budynku mimo prób remontu pozostają w ruinie z widocznymi uszkodzeniami stropów i ścian. Miejscowi mieszkańcy opowiadają o licznych spotkaniach towarzyskich, które miały miejsce w dawnych czasach, nadając miejscu specyficzną atmosferę. Mimo że nie ma udokumentowanych mrocznych wydarzeń z przeszłości dworu, jego opuszczony stan, ciemne korytarze i zapomniane wnętrza sprawiają, że lokalni mieszkańcy snują wokół niego różne opowieści. Ludzie przechodzący w pobliżu dworu po zmroku twierdzą, że słyszeli dziwne odgłosy dochodzące z wnętrza. Skrzypienie podłóg, odgłosy kroków i szepty, mimo że budynek stoi pusty. Niektóre opowieści wskazują, że na terenie dawnego parku mogło znajdować się stare cmentarzysko, na którym pochowano osoby związane z majątkiem. Brak dokładnych informacji na ten temat, ale mówi się, że z tego powodu miejsce to nie sprzyja długotrwałemu zamieszkaniu. Każda próba ponownego zagospodarowania kończyła się niepowodzeniem. Choć mało kto zapuszcza się tam po zmroku, jego obecność wśród gęstych drzew budzi wyobraźnię i przyciąga poszukiwaczy przygód.
Miejsce szóste to dwór położony w województwie wielkopolskim o bogatej historii sięgającej XV wieku. W 1903 roku właścicielem dworu został Władysław Grabski, wybitny polityk, ekonomista i dwukrotny premier II Rzeczypospolitej. Był autorem reformy walutowej w 1924 roku i twórcą polskiego złotego. To właśnie za jego czasów dwór przeszedł znaczącą przebudowę, nadającą mu obecny wygląd przypominający renesansową willę włoską. Istnieją przekazy, że podczas II wojny światowej w majątku ukrywano ludzi, być może partyzantów lub uciekinierów z obozów. Po II wojnie światowej majątek został znacjonalizowany i przejęty przez Państwowy Fundusz Ziemi. Dwór przestał pełnić funkcję rezydencji szlacheckiej i został zaadoptowany na budynek mieszkalny dla pracowników PGR. Brak odpowiedniej opieki i dewastacja doprowadziły do jego postępującego zniszczenia. W latach PRL miejscowi omijali dwór po zmroku, wierząc, że miejsce jest nawiedzone. W latach 90. XX wieku dwór trafił w ręce prywatne, jednak próby remontu nie zostały zakończone sukcesem. Obecnie dwór jest w ruinie. Choć jego mury wciąż stoją, wnętrza są zdewastowane, a dawna świetność budynku to już tylko wspomnienie. Pomimo prób sprzedaży i podejmowania renowacji, nic nie wskazuje na to, aby w najbliższym czasie odzyskał dawny blask. W czasach, gdy dwór był zamieszkiwany przez robotników PGR, krążyły historie o jednym z pokoi na piętrze, który miał być przeklęty. Ludzie, którzy tam spali, doświadczali koszmarów, paraliżu sennego i dziwnego uczucia bycia obserwowanym. Opowieści głoszą, że w tym pokoju dochodziło do tajemniczych zgonów. Podobno w czasach swojej świetności, w niewyjaśnionych okolicznościach, zginęła tam młoda służąca. Niektórzy okoliczni mieszkańcy twierdzą, że dwór ma w sobie coś złego. Miejsce piąte to historyczna rezydencja z końca XIX wieku. Choć obecnie może nie prezentować się okazale, został zbudowany w 1880 roku, a jego dzieje są silnie związane z majątkami szlacheckimi i późniejszymi niemieckimi właścicielami ziemskimi. Na terenie folwarku istniały również budynki gospodarcze, w tym cukrownia i mleczarnia, które świadczyły o rolniczym charakterze tego miejsca. Po II wojnie światowej dawne dobra zostały przejęte i rozparcelowane przez Skarb Państwa Polskiego. Choć dwór nie jest miejscem, które zapisało się w historii jako siedlisko nadprzyrodzonych zjawisk, jego dzieje są pełne momentów, które mogą budzić niepokój.
Pierwsza opowieść. Duch niemieckiego właściciela. Jedna z historii mówi o Hermanie, niemieckim właścicielu, który w latach 20. XX wieku miał prowadzić majątek żelazną ręką. Twierdzono, że był surowy wobec pracowników, a niektórzy z nich zaginęli w tajemniczych okolicznościach. Po II wojnie światowej, gdy niemieccy mieszkańcy opuścili te tereny, miejscowi zaczęli opowiadać o dziwnych dźwiękach dobiegających z wnętrza dworu. Odgłosach kroków, trzaskających drzwi, a nawet głosach po niemiecku. Niektórzy są przekonani, że to duch Hermana wciąż nawiedza to miejsce. Druga opowieść. Zakopane skarby. Podobnie jak w wielu dworach i pałacach Wielkopolski, mówi się, że przed wkroczeniem Armii Czerwonej w 1945 roku niemieccy mieszkańcy ukryli we dworze kosztowności. Według lokalnych przekazów miały one być zakopane w pobliżu starego stawu w parku. Do dziś nie odnaleziono żadnych skarbów, ale co jakiś czas pojawiają się poszukiwacze z wykrywaczami metalu. Trzecia opowieść. Zaginieni pracownicy folwarku. W okresie międzywojennym we dworze zatrudniano wielu pracowników sezonowych. Istnieje opowieść o kilku osobach, które miały nagle zniknąć bez śladu. Nie znaleziono żadnych dokumentów, które mogłyby wyjaśnić ich los. Miejscowi zaczęli szeptać, że jeden z zarządców folwarku był zamieszany w ich zniknięcia, a ciała mogły zostać ukryte na terenie posiadłości. Czwarta opowieść. Zarośnięty staw i jego tajemnice. Staw w parku obok dworu przez lata służył jako źródło wody dla folwarku. Z czasem został zapomniany i zarósł roślinnością. Starsi mieszkańcy opowiadają, że kiedyś tonęły w nim zwierzęta gospodarskie, ale były też przypadki, gdy w wodzie odnajdowano ludzkie kości. Jedna z teorii mówi, że w XIX wieku mógł to być nieoficjalny cmentarz dla służby dworskiej. To miejsce, które mimo swojego skromnego wyglądu skrywa wiele fascynujących opowieści. Jego historia sięga XVIII wieku, przez lata zmieniał właścicieli, przeżył wojny i zmiany ustrojowe. Choć nie jest szeroko znany jako miejsce paranormalne, lokalne opowieści sugerują, że może kryć w sobie niejedną tajemnicę. Od ducha niemieckiego właściciela przez zakopane skarby aż po zaginionych pracowników, dwór pozostaje miejscem pełnym historii, które czekają na odkrycie. Na miejscu czwartym znajduje się dwór o bogatej i złożonej historii, sięgającej XIV wieku.
Obecny dwór, na który właśnie patrzymy, został wzniesiony około 1870 roku. Niestety dokładny wygląd pierwotnej budowli jest trudny do odtworzenia ze względu na liczne przebudowy oraz obecny stan ruiny. Wokół dworu rozciągał się niegdyś park z trzema stawami. Podczas II wojny światowej we wrześniu 1939 roku właściciele zostali wywiezieni do Poznania, a sam właściciel zmarł w obozie dla wysiedleńców w lutym 1940 roku. Po wojnie majątek został przekształcony w państwowe gospodarstwo rolne. Dwór pełnił funkcję budynku mieszkalnego, a na parterze pod koniec lat 90. XX wieku mieścił się mały sklep spożywczy. Po likwidacji PGR-u w latach 90. XX wieku został opuszczony, a jego stan zaczął się gwałtownie pogarszać. Obecnie dwór jest w stanie ruiny, tynki odpadły, brakuje podłóg, a wnętrza są zdewastowane i zaśmiecone. W ostatnich latach budynek padł ofiarą podpaleń, co doprowadziło do częściowego zawalenia się dachu. Przyroda stopniowo pochłania to miejsce, a bogata historia dworu odchodzi w zapomnienie. Mimo że oficjalnie nie ma potwierdzonych historii o duchach, wśród miejscowych krążą opowieści o niepokojących zjawiskach na terenie dawnej posiadłości. Kilka osób twierdzi, że w nocy w ruinach słychać kroki, a niektórzy mówią o cieniu postaci widywanym w pobliżu budynku. Istnieją też relacje ludzi, którzy wchodząc do dworu czuli nagłe zmiany temperatury, dreszcze i uczucie bycia obserwowanym. Pierwsza opowieść: Tajemnicze podziemia. Z czasów wojny pochodzi jedna z mroczniejszych opowieści dotyczących dworu. Mówi się, że w podziemiach budynku ukrywano skarby zrabowane w czasie wojny. Niemcy mieli podobno przetrzymywać tam również polskich jeńców i podejrzanych o działalność konspiracyjną. Mówi się, że niektórzy z nich byli torturowani, a ich ciała ukryto w nieznanych miejscach na terenie posiadłości. Podobno do dziś w nocy można usłyszeć w ruinach dziwne szepty i odgłosy kroków, a wśród okolicznych mieszkańców krążą opowieści o duchach zamordowanych ludzi. Druga opowieść: Zniknięcie niemieckiego żołnierza. Jedna z legend mówi, że w czasie wojny pewien niemiecki żołnierz, który miał pilnować dworu, zniknął bez śladu. Jego ciało nigdy nie zostało odnalezione, a ludzie opowiadają, że jego duch do dziś błąka się po ruinach, szukając sprawiedliwości. Miejscowi od lat unikają tego miejsca po zmroku, obawiając się nieznanych sił. To jedno z tych miejsc, które kiedyś tętniło życiem, a dziś stanowi mroczne świadectwo historii. Z jego murów wciąż emanuje atmosfera grozy, a historie o wojennych tajemnicach i o duchach sprawiają, że budynek wciąż budzi emocje wśród mieszkańców. Choć jego dni świetności dawno minęły, nadal przyciąga poszukiwaczy przygód, pasjonatów historii oraz tych, którzy wierzą w nadprzyrodzone zjawiska.
Na miejscu trzecim znajduje się dwór, który został wzniesiony prawdopodobnie w drugiej połowie XIX wieku i później rozbudowany. Wokół dworu znajdowały się dwie oficyny, zapewne pełniące funkcję domów dla służby lub budynków gospodarczych. Był to murowany budynek o klasycznej formie, z częścią parterową i piętrową oraz czterokolumnowym portykiem, który nadawał mu charakter reprezentacyjnej siedziby ziemiańskiej. W pobliskim parku zachowała się piękna aleja grabowa. Po II wojnie światowej, podobnie jak wiele innych majątków ziemskich, dwór przeszedł na własność państwa i stopniowo popadał w ruinę. Obecnie dwór jest opuszczony, co jeszcze bardziej potęguje jego mroczny klimat. Jest miejscem, które przyciąga eksploratorów i miłośników historii, ale jednocześnie uchodzi za nawiedzone. Pierwsza opowieść o zaginięciu ostatniego właściciela. Według niektórych lokalnych opowieści ostatni właściciel dworu miał zniknąć w tajemniczych okolicznościach tuż przed II wojną światową. Istnieją pogłoski, że mógł paść ofiarą rabunku, choć inni twierdzą, że po prostu uciekł przed nadciągającą wojną. Miejscowi jeszcze w latach 50. XX wieku szeptali, że jego duch wciąż błąka się po dworze. Opowieść druga. Powojenne zaginięcia. W okresie powojennym w okolicy miało dochodzić do niewyjaśnionych zaginięć. Mówiło się, że opuszczony dwór przyciągał poszukiwaczy skarbów, którzy liczyli na ukryte kosztowności dawnej szlachty. Kilka osób podobno weszło do zrujnowanego budynku, ale nigdy nie wróciło. Opowieść trzecia. Nocne światła i tajemnicze odgłosy. Osoby, które przechodziły w pobliżu dworu nocą, relacjonowały, że widziały tajemnicze światła na piętrze budynku, mimo że od dawna był on opuszczony i pozbawiony elektryczności. Czwarta opowieść. Czarna dama dworu. Miejscowi opowiadają o postaci kobiety w czerni, która pojawia się w pobliżu Alei Grabowej. Uważa się, że to duch kobiety zamordowanej przez zazdrosnego męża jeszcze w XIX wieku. Podobno można ją zobaczyć o świcie, kiedy mgła spowija teren wokół dworu. To miejsce o bogatej historii, pełne niedopowiedzeń i tajemnic. Od średniowiecznych właścicieli przez zaginięcie aż po legendę o Czarnej Damie, budynek ten fascynuje zarówno historyków, jak i miłośników zjawisk paranormalnych. Jego obecny stan i otaczająca go aura sprawiają, że pozostaje jednym z najbardziej tajemniczych dworów na Mazowszu.
Na miejscu drugim znajduje się zabytkowy obiekt położony w województwie dolnośląskim. Dwór został wzniesiony na przełomie XVI i XVII wieku przez rodzinę von Redern, ówczesnych właścicieli tej części wsi. Po wybudowaniu w pobliżu nowego pałacu dwór został opuszczony przez rodzinę i przekształcony w budynek gospodarczy, co spowodowało utratę wielu jego pierwotnych cech stylowych. Około 1600 roku przodek właściciela wsi, hrabia Chrystian Wenzel von Nostitz, odbył pieszą pielgrzymkę do Jerozolimy. 100 lat później jego potomek dla uczczenia tego wydarzenia ufundował na wzgórzu kościół ukończony w 1703 roku. Między kościołem a dawnym klasztorem posadzono dwurzędową aleję lipową, przy której znajdowały się 4 kaplice kalwaryjne. Aleja zachowała się do dziś, choć kaplice nie przetrwały próby czasu. Po 1945 roku osada została opuszczona i popadła w ruinę. Do początku XXI wieku z kościoła i klasztoru dotrwały jedynie fragmenty murów zewnętrznych. W najlepszym stanie zachowała się Aleja Lipowa. Choć dwór nie jest szeroko znany, jego historia, architektura oraz otaczające go legendy i tajemnice czynią go miejscem wartym uwagi dla miłośników historii i poszukiwaczy nieodkrytych miejsc. Jedna z najbardziej intrygujących opowieści dotyczy obecności templariuszy w tym miejscu. Według lokalnych przekazów rycerze zakonu templariuszy zostali zaproszeni przez księcia Bolesława Wysokiego i osiedlili się w okolicy. Jeden z nich, zauroczony pięknem regionu, miał założyć osadę, która dała początek współczesnej wsi. Chociaż brak historycznych dowodów potwierdzających tę teorię, legenda ta dodaje miejscu mistycznego charakteru. Mieszkańcy regionu czasami wspominają o niewyjaśnionych zjawiskach w okolicach dworu i pobliskich ruin. Niektórzy twierdzą, że w nocy można usłyszeć tajemnicze dźwięki dochodzące z Alei Lipowej lub dostrzec niewyraźne postacie przemieszczające się wśród drzew. Opowieści te dodają miejscu aury niepokoju i sprawiają, że spacer w tych okolicach po zmroku staje się doświadczeniem dla odważnych. Choć wiele z tych historii opiera się na przekazach ustnych i lokalnych legendach, tworzą one niepowtarzalny klimat wokół dworu, czyniąc go miejscem pełnym tajemnic i mrocznych opowieści. A żeby również pokazać Wam, że są obiekty, o których nie ma mrocznych opowieści, pokażę Wam ten, który mnie na swój sposób zachwycił. Dwór ten znajduje się na miejscu pierwszym.
Położony jest w województwie wielkopolskim i ma bogatą historię sięgającą XIV wieku. Niestety dostępne źródła nie dostarczają informacji na temat legend czy mrocznych opowieści związanych z dworem. Historia tego miejsca koncentruje się głównie na zmianach właścicieli i wydarzeniach mających znaczenie dla lokalnej społeczności. Majątek przechodził w ręce wielu znakomitych rodów szlacheckich, w tym Argońskich, Czarnkowskich, Grudzińskich, Mycielskich i Ponikiewskich. Obecny dwór pochodzi z początku XX wieku. Po II wojnie światowej, podobnie jak wiele tego typu posiadłości, dwór przeszedł w ręce państwa, co wiązało się z licznymi zmianami i prawdopodobnym zaniedbaniem. Większość szlacheckich rodów miała swoje dramatyczne historie, a w takich miejscach często opowiadano o duchach właścicieli, którzy po śmierci nie mogli opuścić posiadłości, ale w tym dworze takich historii nie było. To miejsce o bogatej historii, które przez wieki było własnością wpływowych rodów szlacheckich. Choć nie natrafiłam na konkretne mroczne legendy związane z tym miejscem, jego dzieje, liczne zmiany właścicieli z pewnością stanowią ciekawy temat do dalszych badań. Bardzo Wam dziękuję, że spędziliście ten czas ze mną. Następny top dworów, do których można wejść, prawdopodobnie będzie w przyszłym roku. Jeżeli znacie taki dwór, do którego można wejść swobodnie, piszcie do mnie prywatnie. Z ogromną przyjemnością umieszczę taki dwór w kolejnym top. Plecak już mam spakowany, więc czas ruszyć w trasę i udać się do nieodkrytych tajemniczych miejsc. A tymczasem ściskam Was mocno i do następnego.